Wzięliśmy udział w fantastycznym konkursie Drugie Życie Boiska. I słuchajcie, mamy dzisiaj takiego specjalnego gościa, który specjalnie do nas właśnie z tej okazji przybył. Czy ja mogę tu tego specjalnego gościa poprosić do siebie? Witamy serdecznie pana Konrada Puchałę, prezesa
Dzień dobry. Miło mi Państwu zakomunikować, że jury naszej firmy podjęło decyzję o udzieleniu Państwu, Państwa szkole tej nagrody, którą właśnie dzisiaj przekazuję na ręce pani Jolany.
Tak naprawdę na początku to w ogóle nie mogli uczniowie w to uwierzyć. Zaangażowali się bardzo w nagranie tego filmu, który zamieściliśmy. Natomiast chyba do końca nie wierzyli w swoje możliwości. Ja wierzyłam od początku i wiedziałam, że to się uda. Także było naprawdę bardzo, bardzo pozytywny oddźwięk, ale nie tylko uczniów. Wielka, wielka radość, ale także i u rodziców, bo nawet rodzice zaczęli się zgłaszać z gratulacjami. Także dla nas to był naprawdę wielki, wielki sukces. Naprawdę jesteśmy ogromnie, ogromnie wdzięczni. Jeszcze raz wszyscy hurra!